Górnictwa na kopalni Budryk, panie Archiwum Budryka, żeby nie przedłużać, oddaję głos panu profesorowi jako prowadzącemu.
Bardzo dziękuję, panie dyrektorze. No to cóż, jak to się mówi, jadymy.
Prawodawstwie i musimy go przestrzegać. W punkcie trzecim paragrafu sto dziewiętnastego.
Jesteśmy na kopalni Budryk, jesteśmy w drugim dniu sesji, właśnie w drugim dniu International Mining Forum dwa tysiące dziewiętnaście. Jesteśmy na sesji poświęconej obudowie kotwowej, a tak naprawdę technikom prowadzenia robót przygotowawczych, ale koncentrujemy się na obudowie kotwowej. Za mną są szyby kopalni Budryk. I, I tak jak wiemy, w czwartym kwartale tego roku, czyli bardzo, no, niemalże już, na tej kopalni rozpocznie pracę maszyna wypro-, wyprodukowana przez firmę Komatsu Joy, maszyna typu Bolter Miner. Będzie to po iluś latach przerwy kolejne wdrażanie samodzielnej obudowy kotwowej w polskich kopalniach. Ta obudowa, jak wiemy, była stosowana lata dziewięćdziesiąte, lata dwutysięczne. Ta historia tego jest bardzo, bardzo długa. Aktualnie samodzielnej obudowy kotwowej w Polsce nie stosujemy, natomiast wszystkie kopalnie stosują kotwienie jako obudowę dodatkową, wzmacniającą obudowę stalową, łukową podatną.
Tutaj na, na, na zasobach wiadomo, że znaczną oszczędność energii elektrycznej. No tutaj przykład z jednej z kopalń.
trzydzieści, nieraz trzydzieści procent dopływa do ścian, czyli do tych miejsc, gdzie potrzebujemy tego powietrza, mamy go bardzo mało, bo ono
Dzisiaj mówimy o przemyśle cztery zero, to już jest internet, sieć i nie możemy się zatrzymać. Ten, tak jak mówił prezes wczoraj na konferencji, prezes Bogdanki, że ten autobus już wystartował. My do tego autobusu musimy wsiąść. Jeżeli chcemy być nowoczesnym górnictwem, efektywnym, to musimy w ten przemysł wejść. I w Jastrzębskiej Spółce Węglowej od ostatniej konferencji, która była w dwa tysiące siedemnastym roku, to się dzieje.